Witajcie, czy chcielibyście kiedyś, żeby w Arduino przy wpisaniu w terminalu danego koloru wam się zaświeciła dioda? W tym odcinku wam to pokażę i właśnie jak się teraz zaświeciła, to pokażę wam, jak to zrobić. Po wpisaniu zielona się wam pokazuje tutaj. Po wpisaniu danego koloru ona się włącza i wyłącza. Tak więc piszę teraz zielona, właśnie wpisałem zielona i zgasła. Zostawcie subika w kolorze tej diody. No i zapraszam Was do oglądania. Na początek, żeby włączyć diodę, właśnie wpisując albo czerwona, albo zielona, tak samo z wyłączeniem. U mnie to się zaświeciło, później Wam pokażę. To najpierw musimy, musicie wpisać hashtag define zielona i pin, pod jaki sobie podepniecie. U mnie zielona jest osiem, tak samo z czerwoną. Wpisujecie boolean zapalona zielona false, tak samo z czerwoną. I potem string równa string odebrane dane równa się cudzysłów, no i ten chyba tam średnik on się nazywał, czyli pusty ciąg odebranych danych. Ja wpiszę sobie niebieska, no i piszę, nie ma takiego słowa w bazie danych, ale to za chwilę. Potem void setup, nawias, nawias kwadratowy, jakoś tam on się nazywa. Robimy pętlę. Potem wpisujemy serial kropka begin w nawiasie dziewięć tysięcy sześćset. Musi być dziewięć tysięcy sześćset, bo inaczej się nie zadziała. Uruchomienie, to jest uruchomienie komunikatu. Pin mode, zielona, przecinek output, konfiguracja wyjść. Wyjść.
Tak samo tutaj. Konfiguracja wyjścia. Ale z czerwoną. Potem digital write, zielona low. Wyłączamy diody, tak samo tutaj. Oj. Potem zamykamy pętlę i robimy nową pętlę. No i to już będzie trochę więcej. If serv serial kropka a available co? Co? Available. Nie umiem tego czytać. Wpisujemy nawias. Znak. Nie pamiętam, co to było z matematyki. No, jest taki znak. Pokażę jeszcze. Taki. Taki da się stworzyć. Tak czy siak. I w tym tutaj. Co? Co tu jest? To jest nawias. I musimy tutaj po if musimy otworzyć pierwszy nawias, potem dać drugi, wpisać na końcu zero i zamknąć nawias. Tutaj kolejną pętlę rozpoczynamy. No i czy Arduino roz-, odebrało dane? To jest to. Jeśli tak, to odczytujemy je do znaku końca linii i zapisz w zmiennej odebrane dane. Od, potem wpiszemy odebrane dane równa się serial, serial read string until w nawiasie ten taki znaczek, to jest ten z cudzysłowem, ale cudzysłów robi się poprzez kliknięcie shift. No i w nawiasie to ma być. To jeszcze jest ten. A, nie wiem, jak to się nazywało. Nazwijmy to ukośnik. Bo zapomniałem, jak to się nazywało. Potem wiersz odstępu i piszemy tutaj następny if w nawiasie odebrane dane, dwa, dwie znaki równości, w cudzysłowie zielona i zamykamy nawias. Jeśli odebrano słowo zielona, I tutaj piszemy znowu if w nawiasie zapalona zielona, dwie, dwa znaki równości, false, jeśli dioda zielona była włączona, wyłączona. Digital write w nawiasie zielona high, to włączamy diodę zieloną. Zapa- zapalona zielona równa się true, zmienia wartość zapalon, zapalona zielona na prawdę. Tutaj zamykamy pętlę. Potem else. Otwieramy pętlę. Jeśli dioda zielona była włączona. Digital write zielona low. To, włą- to wyłączamy diodę zieloną. Zapalona zielona równa się false. To zmienia wartość zapalona zielona na fałsz. No i tak samo z czerwoną. Cały kod będziecie mieli w komentarzu, przy tym komentarzu. I potem tutaj no tak jakby zamykamy już całą pętlę z czerwoną i piszemy if odebrane dane wykrzyknik równa się w cudzysłowie czerwona, tutaj dwa razy i, takie, że shift siedem. Jeśli odebrano inne słowo niż czerwona i zielona, serial print, że nie, no to możecie sobie zostawić, co tam chcecie napisać. Ja napisałem, nie ma takiego słowa w bazie danych. No, no i tutaj jest, że napisz tekst. Zamykam pętlę. Tutaj już dwa, dwa zamknięcia. No i ja teraz dam też, teraz wam się wyświetli zapewne. Dobra, i teraz wpisujemy zielona, zielona gaśnie, czerwona, czerwona gaśnie, zielona, czerwona. Piszemy niebieska, to nic się nie stanie. Tak samo z jak coś na was gramy.
O kurde. Co ja zrobiłem? Piszemy Enter. Nie ma takiego słowa w bazie danych. Tak samo z zielony, bo nie ma diody zielony, ani czerwony. Tak więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał. Jak tak, zostawcie łapkę, subika, no i co? No i cześć.